Po wejściu do stada, musicie Państwo sobie wyobrazić, że jest to jakieś stado cielaków, do którego wchodzi koń i jeździec wybiera jedną sztukę. Z tą sztuką tak wyprowadza, żeby stanęli naprzeciwko siebie lub równolegle. Od tego momentu wodze idą w dół, jeździec zamiera i rozpoczyna pracę koń. Jeździec ma po pierwsze cały czas mieć wzrok ustawiony na cielaka. Nie wolno mu popatrzeć w inne miejsce, gdyż ten koń to widzi. To jest dekoncentracja konia. Natomiast on sam będzie pracował. Chyba żeby cokolwiek można mu pomóc, ale my nie jesteśmy tak szybcy, nawet nasza myśl nie jest tak szybka, aby dała możliwość wygrania zawodów poprzez naszą ingerencję. Ona się kończy w momencie, kiedy kończymy rozgrzewkę, kiedy wjeżdżamy z wysoko podniesionymi rękoma w stado, to jest koniec naszej pracy. Już poza tym jesteśmy uzbrojeni w buty, ostrogi, one nie są, one są płaskie, nie mają żadnych kolcy, po to tylko, żeby w razie, gdyby spóźnił się troszeczkę, żeby można było go zmotywować uciskiem, żeby skoczył do przodu, ale dobry koń tego nie potrzebuje. Koń musi przede wszystkim dobrze się zatrzymać. On musi siedzieć mocno na zadzie i się bardzo dobrze cofać. Jeżeli mu przyłożę nogę, ma odejść zadem. Jeżeli przyłożę nogę z przodu, ma odejść przodem. I tak musi tańczyć ze mną. Ja go nie kopię, ja go tylko proszę o to, żeby wykonywał podstawowe elementy. One są potrzebne, gdyż, proszę Państwa, ten koń, kiedy jest szybka krowa, on musi siąść maksymalnie. Prawie że na ogonie siedzi. I jeżeli nie jesteśmy w stanie pracować i rozluźnić mu ani zadu, ani przodu, on nigdy tego nie wykona. Będzie sztywny, a mało tego, wystraszy się i zostanie w tej pozycji tak jakby zamurowany. Prawo, tył, tak, przód, bardzo ładnie. Jest luźny, ja już go wcześniej przygotowałem, ja już nie chciałem tutaj Państwu zabierać za dużo czasu. Ten koń musi idealnie się cofnąć, przesunąć zad i zrobić obrót. I ustawić się z powrotem do cielaka. Za mocno jest zgięty na razie, do tyłu i do przodu. Tak jest. I tak ćwiczymy konie cuttingowe. I tak naprawdę, jeżeli byśmy chcieli powiedzieć, na czym ta rzecz polega, to jeżeli ten koń opanuje te dwie, trzy rzeczy i oczywiście bardzo dobrze porusza się po liniach prostych, potrafi je utrzymać i potrafi utrzymać, właściwie konia mamy wyszkolonego, ale to trwa 4 lata. Początkowo szkolimy konia w ten sposób, że i teraz zrób lewą stronę, łuk, tak żeby on szedł sobie, tak, on ma iść za tobą. Tak go uczymy i sprawdzamy przez pierwszy miesiąc, 2, 3, czy ten koń będzie w stanie za cielakiem podążać. Teraz w prawo, proszę.
Tak, on to robi. Tylko on już tak nie lubi tego, bo on już się nauczył dawno tych rzeczy. Ale młode konie tak muszą być szkolone. To dobrze, dziękuję. I jeżeli tak mija jeden, drugi, trzeci miesiąc, ten koń coraz bardziej będzie się, że tak powiem, utożsamiał z tym cielakiem. I później z tego ogona przechodzimy do bocznego chodzenia z cielakiem, pomalutku, spokojnie, oczywiście wcześniej mocno go gimnastykując, bo on musi być wygimnastykowany. Super. Tak, zatrzymujemy się. Idziemy w drugą stronę. Pięknie, bardzo ładnie. Drugą stronę. Pięknie. Tak, i drugą. I już. I już. I już. Raz i w drugą stronę. Pięknie. I w drugą. Nie bójcie się, nie bójcie, nie bójcie. No. Tak, widzicie, od razu jest inny. Od razu jest tutaj równy. Drugą. Tak. Bo on ma teraz cztery nogi, widzi. Dobra. Teraz podejdę do was. Nie, nie, tam idziesz. Teraz będziecie bardzo krótko skakać, dobrze? Tak zrobimy tak, że wy zrobicie trzy kroki i potem trzy kroki w drugą stronę, ok? Tylko liczcie, bo on to będzie, bo on wam powie, co to jest trzy, ile jest to trzy kroki, dobra? Bo on to wszystko umie. No. Tak. No, pomyliłeś się. Tak. I już drugą. Raz krok i drugą. Teraz po kroku. Krok, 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 krok. <laughs>